Pretekst do rozmowy, witam serdecznie, Andrzej Barnowski. Dzisiaj moim gościem jest Halina Steinka, radna Rady Miejskiej w Kartuzach.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Pani Halino, relacje w Radzie Miejskiej to jest temat gorący, można powiedzieć, ostatnimi czasy. Od początku kadencji właściwie. Mamy dwie grupy radnych, jest grupa koalicyjna, grupa opozycyjna. No i jest pewien konflikt, o którym mówi się głośno. No i jak pani uważa, co jest źródłem tego konfliktu?
Przede wszystkim powiem, że no naprawdę smutno jest o tym rozmawiać, bo zaczyna to już każdego męczyć, ta sytuacja, która jest. Problem w naszej Radzie zaczął się od pierwszej sesji. Już wtedy opozycjoniści do pana burmistrza ogłosili to, że zrobią wszystko, żeby odwołać burmistrza. No i tak to trwa do tej pory. Myślę, że całym motorem tych takich złych emocji, takiego niezrozumienia, no są osoby, które no, zawiodły się, czy może nie zawiodły, ale oczekiwały czegoś innego, nie zostały burmistrzami, czy no, mają jakieś prywatne animozje do burmistrza. No i potrafią skutecznie resztę grupy tak ustawiać, że co się dzieje, to widzimy wszyscy. Naprawdę nie jest to tak, że przychodzimy, rozmawiamy o tematach gminnych, o tematach, które nas interesują w sołectwach czy w mieście. Głównie to jest jakaś czasami historia i nie wiadomo co jeszcze, jakieś tam animozje, bo ktoś komuś coś powiedział, bo ktoś kogoś gdzieś nie zaprosił. I gro czasu spędzamy na takiej przepychance słownej, tak naprawdę nie wiemy, o co chodzi. No, ciężko się w tej radzie pracuje. Jestem radną trzecią kadencję, ale tak jak teraz jest ciężko, to naprawdę no, nie spodziewałam się, że może być tak ciężko. No. Gdyby człowiek, jak to się mówi, bo gdybym zrezygnowała, bo już miałam takie myśli, żeby zrezygnować, ale szkoda mi tych ludzi w Grzybnie, bo jestem radną z Grzybna. Nie mieliby swojego przedstawiciela wówczas. No po prostu z tego powodu no nie mogę, muszę dotrwać do tej kadencji, nie wiem. Moim takim zdaniem najlepiej by było, gdyby tą radę można było rozwiązać jakoś i na nowo, żeby ludzie wybierali, no może by się zastanowili wtedy, kogo wybierają.
Bo naprawdę chaos nikomu nie służy. Naprawdę nie można, bardzo ciężko cokolwiek zrobić, bo wszystko napotyka się z oporem, obojętnie jakim, na każdej płaszczyźnie, na każdym momencie sesji czy komisji. Także no bardzo ciężko jest. No są, wiadomo, zresztą jeżeli Państwo oglądacie nasze sesje, to widać, gdzie są ludzie ci, co prowokują, co no, podsycają tą atmosferę. Poza tym, jeżeli ktoś na różnych forach ogląda czy słucha pewnych wypowiedzi, to też widać te osoby. Nie chcę ich wymieniać tutaj, bo to nie o to chodzi. Ale niech ludzie się przyjrzą temu wszystkiemu.
Mhm. Ja może jednak pewne osoby wymienię, dlatego że ostatnio sporo się działo w Radzie Miejskiej, a mianowicie Tomek Belgrał odszedł z klubu PiS, co było no, pewnym zaskoczeniem, przynajmniej dla niektórych osób, a ponadto no, sporo takich kontrowersji wywołały komentarze z adresu Wi-Fi Tyberiusza Kriegera pod adresem Sylwii Biankowskiej, wiceburmistrz. Co pani sądzi o tych sprawach?
No wie pan co, no co można sądzić o takiej sprawie? Jeżeli radny, który no, powinien no, jakiś poziom trzymać, że tak powiem, bawi się w takie rzeczy, no to no delikatnie mówiąc jest to nieprzyzwoite, tak? A poza tym po co? Po co, jeżeli mam coś do kogoś, to po prostu idę, mówię mu, albo tłumaczę, albo chcę odpowiedzi normalnie, a nie będę się kamuflować gdzieś tam, nie podając nawet swojego nazwiska, ani nie to i potem się okazuje, że to jest pan radny. No to jest naprawdę przykre. Mogę powiedzieć, że ja w swoim życiu nie napisałam nigdy. Nawet staram się nie czytać, bo tylko się człowiek denerwuje tym. Z tego, co wiem z innych wypowiedzi ludzi, że takie rzeczy tam miały miejsce. Może i dobrze, że zostało to wyjaśnione, z których komputerów to zostało wysyłane. Bynajmniej teraz mamy jakieś wyobrażenie o tych osobach.
O odejście Tomka Belgrała z klubu PiS, co pani myśli? Celowe działanie, czy...
Myślę, że celowe. No, nie wiem, czy on tak bardzo był związany z PiS-em. Chyba, moim zdaniem to jest. Chyba nie. Może myślał, że będzie na nowo kandydatem PiS-u. Nie wiem, to jest, trzeba było jego się zapytać. A jeżeli tak jest, że ktoś inny by miał być tym kandydatem, no to musi sobie szykować swoją grupę. Po prostu. Bo innej możliwości nie ma, jeżeli chce startować.
Mhm. Pomijając na chwilę temat Rady, jak pani uważa, jak Kartuzy jako miasto, jako gmina zmieniły się w ostatnich latach?
No wie pan co, najbardziej, bo my to się szybko przyzwyczajamy do rzeczy, które już zostały zrobione i one już są i ludzie no, jako normalne to przyjmują. Ale trzeba sobie chociaż popatrzeć na zdjęcia starego dworca. Pamiętam, jak przyjeżdżałam koło tego dworca, no niedobrze mi się robiło, jak oglądałam ten rozwalający się budynek, brudny, brzydki. No a w tych kadencjach jednak się udało. Ja akurat miałam szczęście, że byłam radną poprzedniej kadencji, tej kadencji. Są różne głosy, że to pani burmistrz Lehmann czy nie Lehmann. W tej chwili to jest nieważne, kto inicjował czy próbował coś robić w tym temacie. No na pewno. Ja też dobrze oceniam panią Lehmann jako burmistrz, bo na swoje możliwości, bo w każdym okresie są inne możliwości. Na swoje możliwości też robiła różne rzeczy, ale no niestety, ale to znaczy stety się udało w tych kadencjach zrobić te takie jakby z dawna oczekiwane inwestycje. Od razu ten rejon miasta w połączeniu z nowymi przystankami, w połączeniu z dokończeniem tej ulicy, ze ścieżkami, no, nabrał innego wyrazu. W ogóle uważam, że no, to jest jedna z wielu inwestycji. Uważam, że burmistrz ma swój plan co do Kartuz, że postawiliśmy, zresztą radni wszyscy o tym mówią, że stawiamy na turystykę, na turystów, tak? No i wszystkie te działania, tak można powiedzieć, są związane z tym tematem. Bo jeżeli chcemy mieć turystów, to musimy wyczyścić jeziora. Jeżeli chcieliśmy wyczyścić jeziora, to trzeba było najpierw zrobić porządek z wodami spławnymi z dróg, że one są uchwycone, one są wstępnie oczyszczane. Tym szybciej dostaliśmy to dofinansowanie do jezior, tak? Następnym było zrobienie dworca i komunikacji, ścieżek w mieście, tak? To się wszystko udało zrobić. Turyści napływają. Mamy rynek przecież zrobiony, mamy deptak zrobiony. Wiele, wiele innych rzeczy mamy zrobione, które by już pomagają jakby tym turystom tu się zagnieździć, tak? Coś zobaczyć, coś tego. Wiele rzeczy jeszcze jest do zrobienia, bo co z tego, że będziemy mieli jeziora oczyszczone, jeżeli tam nie będzie infrastruktury?
Infrastruktura musi powstać nad jeziorami, jeżeli chcemy mieć turystów. No ale przecież chcemy ich mieć, ale to muszą być hotele, to muszą być jakieś restauracje, to muszą być różne urządzenia, no nie wiem, wszystkie rzeczy, które można zainstalować nad jeziorami. To nie może być spokojne miejsce, jak się niektórym radnym wydaje, że fajnie chodzić tam z pieskiem na spacerek. No to można sobie iść do gaju, to można iść sobie do lasu. My mamy tego opór. Jeżeli ktoś chce mieć spokój, to może iść do lasu. Mamy wokoło sam las. A tutaj w mieście powinno być tyle różnych atrakcji, żeby ten turysta miał co robić. Nawet restauracje, nawet no właśnie hotele na poziomie, no to, co się musi zmienić, to musi się dziać.
No jednym z pierwszych kroków ma być, jak zapowiada samorząd, budowa kąpieliska w okolicy bodajże Komendy Powiatowej Policji, tak? Tam ma być zejście.
Tak, tak.
Także no to jest duży krok chyba też nawet dla mieszkańców, tak?
No i widzi pan, wszystkie te działania zmierzają do jednego celu, bo my nie mamy tutaj gminy takiej, że mamy wielki przemysł, czy no niestety jest tu drobny tam taki wyrobniczy raczej przemysł usługowy.
Którzy to kąpielisko będą mieli.
No mamy na to, za to nadmiar, no może nie nadmiar, w dostatku jezior w Kartuzach, bo w okolicy aż tak dużo jak inne gminy to nie mamy, ale to trzeba by było wykorzystać to, co mamy w Kartuzach. Dziwię się niektórym radnym, że zabraniają, żeby tam budować coś nad jeziorem. A dlaczego nie? Jeżeli to ma być piękne, ładne, z wszelkimi... Przecież teraz nikt nie wybuduje tak sobie po prostu, żeby zniszczyć jakąś tam przyrodę. A w tej chwili co jest nad jeziorem? Trawa, tak, gdzie pieski chodzą sobie na spacerek, chaszcze, nic więcej. A dlaczego tam nie ma być czegoś pięknego? Dlaczego tam nie ma być piękny hotel z widokiem na jezioro? Niech ci turyści przyjeżdżają, niech są przystanie, niech się coś dzieje, tak? Mi się wydaje, że burmistrz w tym kierunku cały czas swoją politykę taką gospodarowania tą gminą prowadzi. Dziwi mnie fakt, że niektórzy mówią, że się nic nie dzieje. No jakby ktoś popatrzył na to, to się przecież dzieje. Bo wszystkie te działania zmierzają ku jednemu. Żeby turysta mógł przyjechać, żeby mógł tu zostać w Kartuzach, żeby mógł mieć co robić w Kartuzach.
Mhm. A jest taka inwestycja, którą uważa Pani za najbardziej, powiedzmy, flagową dla gminy, jeżeli chodzi o działania burmistrza Gołuńskiego?
Wie pan co, tu nie można powiedzieć jakaś jedna inwestycja. Mnie się wydaje, że wszystkie te, które wymieniłam inwestycje, no flagowa to można jeszcze tą drugą część obwodnicy, która też już to się dzieje, to tam już pan marszałek przygotowuje do realizacji tą drugą część obwodnicy i to się dzieje. No nie wiem, na jakim etapie to jest, ale wiem, że działania postępują. Jeżeli to jeszcze będzie tego, to naprawdę Kartuzy osiągnęły to, co wszystko miały jakby zapóźnione przez te wszystkie lata i one odrodzą się na nowo.
Burmistrz ma takie marzenie, żeby w Kartuzach było tak jak kiedyś przed wojną na Wyspie Łabędziej, że tam się życie było, tam byli turyści, przecież Kartuzy były naprawdę takim porównywalnym, nawet to może śmieszne dzisiaj do Sopotu miejscem, gdzie przyjeżdżało bardzo dużo ludzi. Były hotele jak na ówczesne czasy, nie wiem czy 5, czy ileś tam, już teraz nie pamiętam, ale coś w tym stylu. To chciałby coś takiego stworzyć. Mi się to bardzo podoba, bo my nie mamy innej możliwości. My tu nie postawimy nie wiadomo jakiej fabryki, bo my jesteśmy ograniczeni lasami, ograniczeni terenem, tak? Ale to można zrobić, można to miasto upięknić jeszcze bardziej. Przystosować tak, żeby ci turyści, na których my czekamy, żeby mieli faktycznie co robić, bo jeżeli turysta nie będzie miał co robić tutaj, to pojedzie sobie gdzie indziej. Ja sobie pojedzie do Trójmiasta, czy gdziekolwiek indziej, tak? My musimy to stworzyć. A jeżeli mamy stworzyć, no niestety musimy jakieś konsekwencje, powiedzmy, ponieść, bo że będą nad tymi jeziorami też wybudowane różne rzeczy sprzyjające temu. Oczywiście ze zgodą konserwatorów, to nie będzie, jak to się mówi, na hura wtapiane w to, tylko po prostu wszystko będzie tak, jak należy. I myślę, że to jest kierunek i powinniśmy iść wszyscy razem w tym kierunku, bo przecież ci radni, nawet opozycyjni, też uważają, że trzeba w turystykę położyć. No to róbmy wszystko, co jest związane z tą turystyką. I co potrzebne jest tej turystyce. Bo nie możemy powiedzieć, pani przyjedzie sobie z Gdańska i pochodzi z pieskiem nad jeziorem, tak? No nie, no ona po to nie przyjedzie, bo ona ma lasy koło siebie.
A niech Pani powie, czy w ramach tego upiększania czy rozkwitu miasta jest też możliwe upiększenie, powiedzmy, relacji w Radzie Miejskiej, mianowicie między jedną a drugą grupą. Czy jest szansa według Pani na taką współpracę merytoryczną?
Powiem tak, no my byśmy bardzo chcieli, nawet próbowaliśmy kilka razy przez nawet tam osoby może wyżej stojące troszeczkę niż te nasze tutaj władze, nie władze, tylko ludzie w gminie, tak, w Radzie. Ale no niestety nie udało się. Myśmy byli gotowi zawrzeć porozumienie, zawrzeć jakiś taki układ, żeby... Mi się wydaje, że burmistrz robi dużo rzeczy, nawet jeżeli chodzi o inwestycje, to naprawdę dużo inwestycji, które wnoszą właśnie ci radni, jest ujmowane, mi się wydaje, że tylko po to, żeby zachować ten spokój, zachować jakąś tą atmosferę, ale na nic to się zdaje. Jednak widocznie te osoby główne, które są sprawcami, powiedzmy, tej sytuacji, mają inny cel i im to wcale nie na rękę jest, żeby tak było. No i dlatego tak jest. Jeżeli pan zauważył, nawet na ostatniej sesji, W pewnym momencie zaczęło już być tych propozycji, no co rusz to inna. Każdy z nich ma inną, tak? Gdzie to była sprawa taka tylko, wie pan, że my ją przyklepiemy, bo ta sprawa już została przyjęta.
Mówimy o kredycie, tak? Tutaj.
Tak, ta sprawa została już przyjęta. Teraz jeżeli burmistrz musi iść do banku, musi rozpisać przetarg na to, bo który bank da lepsze warunki, no to musimy mieć dodatkowo jeszcze jedną tą uchwałę. No i tej uchwały nie dostaliśmy. Bo problem, bo spłacamy kredyt na kredyt, bo ewentualnie można by było to zrobić. To też jest gospodarskie myślenie, bo jeżeli ileś lat temu wzięło się jakiś kredyt na warunkach niekoniecznie korzystnych, porównując to do dzisiejszego stanu, tak? Dzisiaj są bardzo korzystne warunki, tak? To chyba lepiej spłacić ten kredyt, który ma wyższe odsetki i płacimy więcej i dysponować nowym na nowych warunkach. No to jest właśnie logiczne, jeżeli by tylko chodziło o kredyty. Ale z innych powodów przecież są jeszcze brana pożyczka, jest z niedoszacowania śmieci. No, ja wiem, że to jest, powiedzmy, drogo. My się, radni, szukają w internecie różnych innych gmin, które dały na przykład ileś tam pieniędzy mniej. Ale nikt się nie pofatyguje, czy te gminy też mają problem. Potem się okazuje, że jedna, druga ma. Słyszałam nawet, widziałam nawet w gazecie, że ma któraś, nie chcę wymieniać, jak się nazywa, bo bym pewnie przekręciła tą nazwę, ale 9 milionów na przykład zadłużenia z tytułu śmieci. No przecież do tego chyba nie chcemy dopuszczać, tak? No i nie wiem, po co się to robi. Poza tym denerwuje mnie fakt taki, że radni sami próbują obliczać stawkę śmieci. Jakie my mamy upoważnienie do tego? Jakie my mamy kwalifikacje do tego? I jak my odpowiadamy za to? Skoro nam pracownik gminy do tego postawiony, do tego wykształcony w tym temacie, tak? Który swoim etatem odpowiada za to, co robi i co nam przedstawia, tak? Przekazuje taką czy inną informację, my wszystko negujemy i sami sobie obliczamy. Nie wiadomo, czy wzięliśmy wszystkie składniki do tego wyliczania, czy to jest prawidłowo, czy nie. Ale my sobie wyliczyliśmy. Ja też potrafię liczyć na kalkulatorze, ale czy ja prawidłowo to wyliczę? No uważam, że nawet nie powinien radny, my możemy się zgodzić na tą Wycenę, którą nam urząd przedstawia lub nie, ale sami wyliczać i ją brać do głosowania, no to jest coś tu nie w porządku. Takich rzeczy się nie robi. My nie jesteśmy od tego przede wszystkim. Od tego są fachowcy. A jak zauważyliśmy, to w naszej gminie tu każdego fachowca obojętnie. Na jakim stanowisku się krytykuje, oskarża o jakieś dziwne rzeczy, sprzyjanie burmistrzowi, czy coś w tym stylu. No jak my możemy tak podchodzić w ogóle do tematu? Skoro ci ludzie pracują całe lata tam, pewnie jeszcze za panią Lehmann, czy jeszcze wcześniej. I to są fachowcy. My raptem, zwykli radni, jesteśmy fachowcami od wszystkiego. Jakim cudem niech mi ktoś powie? Takich rzeczy po prostu nie może być. I ja uważam, że przewodniczący nie powinien pozwolić na coś takiego. No, nie można mówić kobiecie, że czy kłamie, czy się myli, no bo no to jeżeli wiesz, to wytłumacz to lepiej. Nie może być tak. No a niestety takie sytuacje, jak pan dobrze wie, się zdarzają bardzo, bardzo często.
Pani Halino, ja w każdym razie życzę tej zgody w Radzie. Mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, że wszyscy podadzą sobie rękę i będzie po prostu lepiej.
Myślę, wie pan co, tu już nie chodzi o rękę, bo my sobie rękę podajemy, że tak powiem. Tu chodzi o otrzeźwienie jakieś, że niech zaczną poszczególni radni sami myśleć. Sami, bo myślę, żeby do innych wniosków dochodzili, jeżeli chodzi o jakieś tam sprawy. Ja bym sobie tego życzyła, bo chciałabym przyjść na radę, gdzie sobie faktycznie kawę zrobię czy herbatę i bardzo chętnie z kimś sobie jeszcze porozmawiam, a nie, że widzi pan, część nas przychodzi normalnie do gminy, część nie chce, gdzieś tam w samochodach, jest gdzieś tam, gdzieś tam. W ogóle te sesje wyglądają komicznie w tej chwili. Dziwne, dziwne rzeczy się jakieś. Potem są dodatkowe głosowania, bo ktoś coś tam, bo wynik był nieodpowiedni. No. I tak bywa, to tak nie może być. Ale mimo wszystko chciałabym, bo tych ludzi przecież znam. Znam, przecież mieszkam tu, praktycznie, no nie urodziłam się tutaj akurat, jestem Kaszubką, ale praktycznie całe wnet życie mieszkam tutaj, znam prawie wszystkich ludzi. I przykro, że my nie potrafimy się dogadać w tak oczywistych sprawach.
Pani Halino, dziękuję za rozmowę. Przypomnijmy, moim gościem była Halina Steinka, radna Rady Miejskiej w Kartuzach.
Dziękuję, dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo.